Mikro jest, tak? Witajcie kochani serdecznie. 6 cywilizacji przybyło przyglądać się, co się dzieje u Rafaela na bazie. Mamy do oczyszczenia i z chipów, z programów i do laboratorium jedną Simone, du hast mir von Tiere gegeben.
Ich habe das von gestern.
Moment. Moment. <laughs> Ja muszę zeszyt jeden wzięłam. Czesław Tomasz. Dobra. Mamy wszystko, proszę o wybaczenie. Nie ten zeszyt wzięłam. Już teraz moja. Tutaj. Nie ten zeszyt wzięłam, także proszę o wybaczenie. Muszę się podpiąć, żeby było dobrze słychać. I sześć, słyszeliście, 6 cywilizacji jest. I zapraszamy do oczyszczenia z chipów, programów i do laboratorium. To jest Czesław Tomasz, hasło Atmel. Chyba dobrze, Atmel. Simone przekazuje wizerunek i imiona. CZ,
C Z E S L A W
ES, LAW, Zweite, TOM, ASZ.
T O M A S Z. Okay. Gut, das <clears throat> ist ein violetter Planet.
Fioletowa planeta się ukazała.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje doświadczają tam.
Da ist alles vorhanden.
Wszystkiego doświadczają. Negatywne, pozytywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind das 12 weiter.
12 galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Ukazał się na stole kryształowym.
Der Kristalltisch ist schon die Hälfte geschwächt.
No mocno zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Okay, auf der rechten Seite am Gehirn ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt po prawej stronie mózgu ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv, der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist aktiv und das soll halt irgendwelche Ängste verursachen.
Kwadratowy chip aktywny i stwarza takie niepewność, stany niepewności.
Dann ist noch ein runder Chip da, der ist aktiv und das soll halt die Genetikfehler unterstützen.
Okrągły chip ściągnięty, aktywny i niszczy genetykę.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein sechseckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Sześciokątny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist so ein Flaschenchip,
W kształcie buteleczki chip ściągnięty, nie jest aktywny.
der ist nicht aktiv. Dann ist ein runder Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Okrągły chip ściągnięty. Program ruchomy ma i wzmacnia bóle fizyczne.
Der soll halt Schmerzen verstärken. Dann ist noch ein quadratischer Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt Schlafstörungen verursachen.
Kwadratowy chip ściągnięty. Program zaczął się włączać. Zakłóca sen.
Zwischen den Ohren ist noch ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt między uszami ściągnięty, nie jest aktywny.
In der linken Augenhöhle ist ein ovaler Chip, der ist auch nicht aktiv.
Owalny chip w lewym oczodole ściągnięty, nie jest aktywny.
Im Mund auf dem Gaumen ist ein quadratischer Chip, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt das Immunsystem schwächen.
Kwadratowy chip z podniebienia ściągnięty. Program zaczął się włączać i osłabia system immunologiczny.
Dann sind also oben am Kiefer und unter am Kiefer so zwei Würmer
Takie wężowate stworki na obydwu szczękach ściągają.
und die sollen halt das Zahnfleisch schwächen.
I te toksyny niszczą dziąsła.
Okay. Zwischen der Wirbel im Nacken liegt noch ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip z karku ściągnięty, nie jest aktywny.
Auf der rechten Schulter ist ein sechseckiger Chip,
Sześciokątny chip z prawego ramienia ściągnięty.
der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt dann die Muskulatur im Nacken und Rücken verspannen.
Program ruchomy ma. I zakwasza muskulaturę.
Bis runter zu den Finger. Auf der linken Hand ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z lewej dłoni ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt das Zwischenmenschliche stören.
Program zaczął się włączać i zakłóca relacje międzyludzkie ten program.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Auf der Lunge liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip z płuc ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Auf der Leber liegt ein dreieckiger.
Trójkąt z wątroby ściągnięty.
Der ist jetzt gerade so zerfallen.
Rozleciał się antyk, nie działał.
Auf dem Magen liegt noch ein runder Chip.
Okrągły chip z żołądka ściągnięty.
Der schaltet sich auch immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma
Und das soll dann halt Appetitlosigkeit verursachen, wenn man ist.
i stwarza ten program, jak się włącza, takie, zabiera ochotę na jedzenie, o, na apetyt.
Gedärme sind frei.
Blokuje apetyt, o, może tak dokładnie.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic, na nerkach nie ma nic, na pęcherzu nie ma nic.
Nieren sind frei. Blase ist frei. Auf der Prostata ist ein kleiner runder Chip.
Mały okrągły chip z prostaty ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Hoden sind frei.
Organy męskie nie ma nic.
Auf der rechten Seite in der Hüfte ist noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego biodra ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Oberschenkel sind frei.
Na udach nie ma nic.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Do stóp zjechali, nie ma nic. Rafael robi przegląd jeszcze raz.
Okay, Raphael hat nichts mehr gefunden.
Pościągany. Teraz jest aura jest sprawdzana.
Schauen wir uns die Aura an.
Okay, die Aura hat einen Riss und zwar am linken Unterarm.
Ma pęknięcie. Przy lewej ręce jest pęknięcie aury. Rafael jest zajęty. Laserem zamyka przestrzeń.
Jetzt wird die Aura vervollständigt wieder.
I teraz złota energia odnawia całkowicie aurę.
Okay, jetzt ist es wieder komplett.
Zrobione.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
Ochrona planetarna owija tą istotę.
Er sitzt da, ist total aufgewühlt.
Usiadł sobie na stole, jest bardzo wzruszony. W takim chaosie.
Jesus beruhigt ihn halt jetzt.
Jezus neutralizuje. Rafael zaprasza do laboratorium, wyciągnął rękę, wskazał, szedł ze stołu i położył się na stole marmurowym.
Jetzt gehen wir ins Labor.
Skan zjechał, wziął namiary
Man sieht halt jetzt den Knochenbau.
i ukazał się pierwszy szkielet.
Jetzt sind es 4 Teile von der Wirbelsäule, die aufgeblinkt sind.
4 rozbłyski na kręgosłupie i te kręgi zniknęły. Aj, aj, aj. Teraz nie będzie wesoło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gut, jetzt sind es die 2 Hüftgelenke, die aufgeblinkt sind.
Dwa stawy biodrowe się zniknęły. Ktoś tutaj zapala.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man halt die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Jetzt sind es 7 Muskeln im Rücken, die aufgeblinkt sind.
7 muskułów na plecach zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es 3 Bauchmuskeln.
3 muskuły brzuszne zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch die Oberschenkelmuskeln.
Uda zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Teraz ścięgna całego ciała się ukazały.
Die Sehnen und Bänder in den Füßen sind aufgeblinkt.
W nogach znikły ścięgna.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind es 5 Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
5 rozbłysków na mózgu i te części zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist Zahnfleisch aufgeblinkt.
Dziąsła zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 2 Lymphknoten.
Na węzłach chłonnych 2 rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, <clears throat> jetzt sieht man den komplette Herzkreislauf.
I teraz układ krwionośny.
Das sind 5 Teile.
5 rozbłysków na układzie krwionośnym i te części zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Lunge, wo aufgeblinkt ist.
Część płuc zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Ist auch noch ein Teil von der Leber.
Część wątroby zniknęła.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen aufgeblinkt.
W całości żołądek zniknął.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Darm.
Dwie części jelit zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile von der Prostata.
Dwie części prostaty zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man Teil das komplette Nervensystem.
I teraz cały układ nerwowy się ukazał.
Das sind 8 Teile.
8 rozbłysków i te części zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Dann sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą.
Das sind 4 Teile.
4 rozbłyski i te części skóry zniknęły.
Okay, gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Er sitzt da, jetzt merkt man einfach nur die positive und freudige Energie.
Siedzi na stole. I teraz się cieszy, taki pozytywna ta istota się robi.
Ja, er bekommt gerade noch Informationen von Vesius.
I Wezus przekazuje informację tej istocie.
Jetzt bedankt er sich bei allen.
Składa podziękowania u wszystkich, szedł ze stołu.
Ja, jetzt verabschiedet er sich und er geht Richtung Labor.
Żegna się, zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna istota otrzymała pomoc u Rafaela na bazie. Zostańcie, kochani, zdrowi. Namaste.